Kolejny styl do rybki, no to jest to dyniowy pomarańcz i zobaczycie po prostu, jak go odblokować. W sumie ładnie on wygląda, bardzo ładny. Tym razem lecimy na sad. Sad oczywiście znajdziecie nad kukurydzianym i słuchajcie, no przypominam jak zwykle w tych odcinkach, jeśli wam pomogłem, koniecznie dajcie znaka łapką w górę, subskrybujcie mój kanał, no i chyba spłoszymy lamę. No nie będziemy jej brali na pewno. Słuchajcie, tutaj jest pierwszy słoik, także zabieramy pierwszy słoik i lecimy dalej. W ogóle pamiętajcie, że mam playlistę, nie? Playlista filmów, jak odblokować te grze, wejdźcie sobie, ona będzie w opisie. Tutaj jest drugi słoik, proszę bardzo, bierzemy go, cyk. I trzeci słoik mamy dokładnie, już wam pokazuję dokładnie, tutaj mamy trzeci słoik, jak w... O, chyba tego tym razem nie weźmiemy. Jeśli chodzi o trzeci słoik, no to mnie wyeliminowali. Ostatni słoik dokładnie znajdziecie tutaj pod tymi drzewami. No czekajcie, czy on tutaj gdzieś jest? Dokładnie tak, mamy tutaj ten słoik. Słoik numer 3, proszę bardzo i zobaczmy, jak wygląda to w lobby. Mi się bardzo podoba ten styl, nie wiem jak wam. Jeśli chcecie odblokować kolejne style, wpadajcie na te filmy, które tu widzicie. Pamiętajcie o playliście, no i do zobaczenia w kolejnym kolorze.